Tiku, tiku, cioto, choineczka przyjechała. No i super.
Idealna, bo jej nie trzeba ciąć, tylko czy musisz mi ją obkręcić jak należy.
No. Fajna wielkość, nie za dużo też.
Kable, no. Jedziemy powoli, ja cię będę kierować póki mogę. I na... bardziej w stronę tapczana.
Tak jak święta się kojarzą z wypiekami, strojeniem, to mi się również kojarzą ze sprzątaniem, ogarnianiem czegoś, czego się jeszcze nie zrobiło, a było zaplanowane. Muszę to ogarnąć, żeby to też nie zgniło. Przydałoby się pociąć drewno. Ja przywożę paletę z pracy. Bo po pierwsze mam je darmowe, a po drugie wiem, że ci, którzy gdzieś tam je sprzątają po pewnym czasie, też je palą, także potnę jeszcze te palety. Stary złomek, ale mój wierny towarzysz prac ogródkowych. To jest też transformer, ja o tym wiem. Że one gdzieś tam transformują się w nocy i wydziwiają, nie?
Masz. O! O, chyba go rozpakuję, tatuniu.
Leci pocisk. Tak, poranny spacer świąteczny na Inczu. Trzeba się poruszać, bo aż plecy bolą od tego leżenia. Ach, ktoś jeździł na kładach i na krosach. Szybciej, szybciej.
Kamer akcja.
Szybszy. O, czterdzieści cztery lata, ale ciągle tyram. Przypływ w ciul.
Tak, chodź. Schodzimy tu już?
Tu można zejść spokojnie.
No to pytam, czy schodzimy tu już?
No, ja zejdę, czekaj. Ale zajebiście, jakieś półtorej godziny szliśmy wydmami. Później zsunęliśmy się tutaj właśnie. I teraz będziemy półtorej godziny wracać plażą. Morsowanie stóp. Ach, tylko na tyle mogę się zdecydować. A! O, o, o. Sztywnieją mi nogi. A, a, dopada mnie hipotermia. O, dość. Ten szok, jak ludzie mogą wchodzić w takiej zimnej wody.
Energia oceanu pobrana, a tu kolega nie przeżył. To norma tutaj na Inczu. Czasami można zobaczyć jakąś fokę. Kiedyś nawet leżał rekin wielorybi. Jakiś młody, ale i tak był ogromny. No i patrzcie, kręgosłup na skarpie.
No.
Nie mały, nie? Ciekawy.
Może być ryba. No bo jest... Boję się, że na pobiegnie wiesz,
O, ktoś się zakopał. Co też na Inczu jest raczej normą. Ja też, jak miałem kiedyś maździnkę moją, to wytargiwałem jakichś turystów tutaj stąd zakopanych.